Cześć, moi drodzy, znów mam dla Was super ofertę, ale tym razem z trochę innej branży, a mianowicie solidną zniżkę na ubezpieczenie dla nowych klientów Link cztery. Po kliknięciu na linku w opisie do tego filmu znajdziesz do piętnastu procent promocji na ubezpieczenie Twojego samochodu. Przy czym dwie uwagi. Po pierwsze, nie musi Ci się akurat kończyć ubezpieczenie, bo ten link będzie działał do końca tego roku. A po drugie, prośba, nie udostępniajcie tego linku na innych forach, na innych grupach. Niech to będzie promocja tylko dla widzów, dla fanów Zachar Off. Z góry dziękuję. I dziękuję również Link cztery, który daje szybki i prosty sposób zakupu polisy przez internet, przez telefon lub u jednego z agentów. Cześć, witam serdecznie. Niektórymi samochodami nie interesowałem się nigdy, choćby z racji swoich dwóch metrów. Po prostu byłem całe życie przekonany, że do tych aut się nie zmieszczę, a więc wiem o nich relatywnie niewiele. Jeden z takich samochodów stoi za mną, czyli Honda C R X Del Sol, o której opowie Maciek, a ja też z przyjemnością posłucham i uzupełnię lukę w swojej wiedzy. Zapraszam.
Cześć wszystkim. Po pierwsze dziękuję Zacharowi za zaproszenie do programu. Cieszę się też, że mogę Wam pokazać mój samochód, jakim jest Honda C R X Del Sol. Cieszę się też z tego względu, że na YouTubie nie jest za dużo tych samochodów. Jest to trzecia generacja Hondy C R X. Del Sol ma w nazwie z racji zdejmowanego dachu, który pozwala nam wpuścić trochę słońca do środka. Jest to dziewięćdziesiąty siódmy rok produkcji. Silnik sto dwadzieścia osiem koni, jeden sześć. Dla osób, które bardziej się interesują Hondami, oznaczenie silnika D szesnaście Y osiem. Samochód został sprowadzony z Niemiec, dlatego ma w wyposażeniu pewne elementy, które nie występowały w innych wersjach, o których zaraz opowiemy. Samochód przyjechał do Polski jedenaście lat temu. Został kupiony przez mojego brata, który się nim zainteresował w internecie. Mi oczywiście też się on bardzo spodobał. Byłem wtedy jeszcze takim małym chłopczykiem, pewnie ze dwa razy mniejszym niż, niż teraz jestem. Podobała mi się jego linia, dźwięk silnika. Wtedy nazywałem ten samochód taką wyścigówką, Formułą jeden. Szczególnie jak wchodził na te pięć tysięcy pięćset obrotów, kiedy włącza się V TEC, to mówiłem, że o jak fajnie, jak Formuła jeden jedziemy teraz. To mi się w nim bardzo podobało. Myślałem o tym, żeby odkupić od brata ten samochód, jednak miałem wtedy może czternaście lat, więc nie było, nie było takich szans. Mój brat go sprzedał, ale mojemu koledze, który wprowadził w nim parę zmian. Następnie ja odkupiłem go od mojego kolegi, kiedy miałem osiemnaście lat. Co ciekawe, nie miałem wtedy jeszcze prawa jazdy, ale tak mi się podobał ten samochód, że Kiedy była taka okazja, żeby go kupić, powiedziałem, dobra, trudno, kupię, prawem jazdy zajmę się potem.
<laughs> Czy kupując ten samochód już miałem to met-, miałeś ten metr dziewięćdziesiąt, który teraz <laughs> reprezentujesz?
Mm, tak, miałem ten metr dziewięćdziesiąt. Podczas jazdy testowej, na której oczywiście nie siedziałem na miejscu kierowcy, tylko na miejscu pasażera, bo nie mogłem wtedy jeszcze prowadzić tego samochodu, czułem się dość komfortowo, nie dotykałem głową sufitu, także podsufitki. Także no powiedziałem, no to jest to. Pierwsza jazda <laughs> za kierownicą odbyła się w dzień, kiedy odebrałem prawo jazdy z urzędu. Po prostu byłem bardzo niecierpliwy i tyle już czekałem na to prawo jazdy, że kiedy pojawiło się w systemie, że jest do odebrania, pojechałem od razu. Tym bardziej, że to było w piątek, więc musiałbym czekać kolejne dwa dni. Mówię, nie, dobra, za wszelką cenę muszę zdążyć. Odebrałem prawo jazdy, od razu wsiedliśmy z kolegą, pojechaliśmy na jazdę testową. Nie było lekko, ze względu na to, że w samochodzie jest założone sprzęgło spiekowe, czyli trzeba nogą bardzo delikatnie operować, żeby go nie zgasić. Chyba tego dnia zgasł mi trzy razy na światłach <laughs> podczas ruszania, ale po pewnym czasie się przyzwyczaiłem, no i satysfakcja już od tego czasu cały czas rosła. Przebieg tego samochodu w tej chwili to sto siedemdziesiąt tysięcy chyba.
Magiczny.
Magiczny, aczkolwiek nie wątpię jakoś bardzo w ten przebieg, ponieważ to jest samochód raczej nie na zimę, raczej na ciepłe dni, do takich weekendowych przejażdżek, a nie do jeżdżenia.
Del Sol w końcu, nie?
Słucham?
Del Sol w końcu.
A Del Sol, no właśnie. Ja sam w nim w zimę nie będę jeździł, bo mam jeszcze Volvo V czterdzieści. To jest samochód do jeżdżenia wszędzie, a to jest samochód taki bardziej do rozrywki. Na moim koncie jest około dziesięć tysięcy kilometrów. Najdłuższa trasa była do Gdyni z Krakowa. Tak, wybrałem się tym samochodem do Gdyni.
O, spokojnie.
Ludzie się mnie pytali, czy się nie bałem.
No.
Ja mówię, no czemu się mam bać? No bo taki stary, to jeszcze by się coś stało. No ale nie boję się, bo jestem pewny tego samochodu i że mi się nic nie, nie rozleci. Jest to silnik jeden sześć sto dwadzieścia osiem koni. Jest stożek, złota taśma, to na pewno plus piętnaście koni dodaje jak nic. Chińska chłodnica grubsza, żeby, żeby samochód się nie przegrzewał. Jak już jesteśmy przy temacie nieprzegrzewania się, to możesz tu pokazać od tyłu, będzie dobrze widać, są, są włożone takie rury z wentylacji domowej, tak? To są z wentylacji domowej rury. Jedna idzie do chłodnicy, druga idzie do, do lotu, żeby samochód miał chłodne powietrze. Było odgrodzenie stożka od zimnego powietrza, ale trochę mi się pogięło, także trzeba będzie wykonać następne i wtedy będzie to działało dopiero dobrze. Jeśli chodzi o spalanie, yy, Średni wynik to na poziomie siedmiu litrów, tak mi się wydaje. Jak się przyciśnie, to wiadomo, tam się jakaś dziewiątka pojawi. Najlepszy wynik, jaki mi się udało osiągnąć, to około pięciu litrów, kiedy jechałem nad morze w nocy, więc ruchu nie było, nie musiałem hamować, gwałtownie przyspieszać, więc najbardziej ekonomicznie mi wtedy wyszło.
Posłuchajcie teraz, jak ten silnik brzmi od tej strony, właściwie to od strony stożka. Przypomnij jeszcze raz, jaką to ma pojemność.
jeden sześć.
jeden sześć, a brzmi, jakby miał tak z pół litra więcej.
No, coś takiego.
Całkiem, całkiem nieźle to chodzi.
Jeśli chodzi o awaryjność, nie miałem jakichś większych przygód z tym samochodem. Jakieś ewentualne wymiany to był pasek od pompy wspomagania. Wymiana oleju to wiadomo. Chłodnica zaczęła mi cieknąć, bo była taka aluminiowo-plastikowa i na tym łączeniu zaczęło cieknąć, więc od razu zainwestowałem w lepszą, żeby mieć z tym tematem spokój. Jeśli chodzi o inne rzeczy, to nie miałem z niczym problemu. Części zamienne są bardzo tanie, z tego względu, że ten samochód to w dziewięćdziesięciu procentach Honda Civic piątej generacji, ponieważ Del Sol została właśnie na podwoziu piątki zbudowana. Także całe zawieszenie, silniki, wszystko jest to samo z Civica, więc części są bardzo ogólnodostępne i tanie.
Jako że to jest samochód ze zdejmowanym dachem, a tradycją jest, że właściciel pokazuje, jak szybko i jak łatwo się taki dach zdejmuje, to ja poproszę o procedurę i pokazanie, co tam musimy, co tam trzymasz. Kluczyk jest potrzebny, tak?
Kluczyk no to tylko do bagażnika, bo dach chowamy w bagażniku.
Okej, no niekoniecznie będziemy chować, ale generalnie chodzi o, o zobaczenie, ujrzenie tego auta w wersji bez.
I teraz tu, tu możesz pokazać od spodu, bo jest taka specjalna wajcha do tego.
Tak, już zaglądam. Wajcha. Dobra, mamy to. Raz, dwa. I z drugiej strony zobaczymy to.
I z drugiej strony. I teraz już można.
A już! Proszę. Ok, i to się mieści w bagażniku, jest na to miejsce.
Jest na to miejsce specjalne.
Jeździsz z dachem czy bez? Del Sol czy nie del Sol?
Jeśli... Ha, jednak jeśli mam taką okazję, to, to Del Sol, bo po to, po to kupiłem ten samochód, żeby móc jeździć z tym zdejmowanym dachem.
Korzystasz.
Jeśli wyciągam ten samochód, to jest taka pogoda, że można ze zdjętym dachem jechać. Tu jest miejsce na dach, o.
A, i to jest miejsce na dach, rozumiem. Zwróćcie uwagę, że przez to, że samochód jest oparty o płytę Civica piątki, to ma nieproporcjonalnie wielki, ogromny bagażnik, no bo konstruktorzy w tym modelu zrezygnowali z miejsc z tyłu i trochę tego miejsca nam dali w postaci takiego oto bagażnika, a przede wszystkim chyba po prostu miejsca na dach.
Yy, tak, no wiadomo, tu są y, oryginalnie wykładzinki ładne dookoła, ale miałem tu wsadzony subwoofer, dlatego też jest to wygłuszenie i te wykładziny musiałem wyjąć, żeby tu poprowadzić y, te wszystkie kable i tak dalej. Ale mm, miejsca w bagażniku i tak jest sporo, jak na dwie osoby, które mogą podróżować tym autem, bo patrzyłem w internecie, dokładnie jest to trzysta litrów pojemności bagażnika.
Wygląda nawet na większy, szczerze powiedziawszy, chyba że tą wartość wyliczyli już po założeniu dachu, no wtedy pod nim rzeczywiście może...
I prawdopodobnie, bo tu jest y, oryginalnie taka podłoga, żeby tam było koło zapasowe, także tu jeszcze wpada, nie wiem, z pięćdziesiąt litrów w to koło jak nic.
Ach, okej. Okay. Rozumiem.
Patrzyłem właśnie w porównaniu do, do mojego Volvo V czterdzieści, tam jest chyba niecałe pięćset litrów, ale na pięć osób. A tu jest tyle i na dwie, także żeby się tu zapakować, nie ma problemu.
Jak nic, praktyczne auto, prawda?
Yy, <laughs> chciałbym powiedzieć tak. Yy, tatuaż na prawym boku jest związany z delikatną obcierką o barierkę podczas deszczu. Nie było czasu, żeby to zrobić, cały czas praca i inne, inne takie zajęcia. No w, w lecie wiadomo, nie chciałem go odstawiać, bo to jest czas na, na zabawę, a nie na to, żeby czekać, aż ten samochód się zrobi. Także został tylko pociągnięty czarnym sprayem z Castoramy, żeby się bardzo nie rzucał w oczy. Ale podczas jazdy no, odprysnęło od jakichś kamyczków i tak dalej. No i tak na razie niestety zostało.
Rozumiem, że w, dokończenie w planach.
No w najbliższym planie. Kierownica wychodzi, no zrobiłem tu taki system jeszcze, bo tu jest klakson założony oczywiście, żeby było wszystko sprawne.
Aha. Jasne.
Także jest rozpinany kabelek do tego.
Słuchajcie, no test dwumetrowca w takim samochodzie na pewno łatwiej zdać, bo wsiadanie i wysiadanie po wyjęciu kierownicy jest na pewno <laughs> dużo łatwiejsze.
Ale tak szczerze mówiąc, to ja wcale nie czuję jakiegoś wielkiego ścisku tutaj, bo mimo że siedzę tak jak wsiadłem, myślę, że fotel i tak przy twoim wzroście już jest w dolnej pozycji, o ile się reguluje w ogóle na wysokość.
Nie, na dół się nie reguluje, tylko przód, tył.
<laughs> No dobrze, <laughs> dobrze. No to i tak nad głową wciąż jeszcze mam jeden palec wolnej przestrzeni, także jestem mocno zdziwiony. Przekonany byłem, że ja tutaj nie będę w stanie głowy podnieść i wyprostować, tymczasem nie dość, że, nie dość, że się mieszczę, to jeszcze mogę wyregulować kierownicę. Kierownica tutaj, tak jak mówisz, ustawiona jest trochę mniej fabrycznie, bardziej tuningowo, ale efekt tego jest taki, że jest blisko, że jest zgodnie ze sztuką, że nie leży mi na kolanach, że jest mniejsza. No same korzyści z tego wszystkiego, co tutaj zaszło.
Wspominałem wcześniej, że to nie jest taka wersja jak wszystkie, mianowicie te boczki, które tutaj widać, one są skórzane i wychodziły tylko na rynku niemieckim w dziewięćdziesiątym siódmym i na początku dziewięćdziesiątego ósmego roku.
Mhm. Mhm.
To nie jest, to nie jest fabryczne rozwiązanie. Te boczki, fotele tak samo były oferowane przez dealera niemieckiego.
Jako dodatkowa opcja wyposażenia, tak?
Jako dodatkowe wyposażenie, tak jest. Kiedy miał go mój brat, zawiózł mnie tym samochodem do komunii. Tak pojechałem tym samochodem do kościółka w białym ubranku, a mój brat, że chciał ładnie wypucować samochód, zanim zawiózł mnie na tak, tak ważny, ważną okazję, no to napastował elegancko wnętrze czarną pastą, która mi się odbiła na moim komunijnym ubranku i w kościele pewnie nie jedna osoba zastanawiała się, czemu przyszedłem na biało-czarno. No i
No nie mogę się doczekać, bo zaraz miniemy e, blachę, koniec terenu zabudowanego, będziemy mogli dodać gazu i posłuchać, e, jak to brzmi powyżej czterech, no to gazu. Trzeci bieg to za wcześnie, chyba drugi potrzebny jest, żeby to porządnie rozpędzić. No, siedem czterysta dopiero była odcina. E, faktycznie wysokie obroty sprawiają, że robi się głośniej, ale ten bas, który tak naprawdę wypełnia wnętrze tego samochodu, on jest od samego dołu, jego już nie ma więcej.
Mhm. Tak.
On dodaje tylko tych wysokich nut. Natomiast w tym samochodzie jest głośno w pewnym stopniu już od samego początku. <laughs> Więc nawet jeśli jedziesz bardzo spokojnie, nie budzisz de facto tego silnika prawie, to on i tak...
Tak. Od dołu jest głośno, ale nisko, a wyżej jest głośno, ale wysoko.
Dokładnie, dokładnie. No i tak pewnie ma być. Byłem przekonany, że na tych wszystkich studzienkach ten samochód będzie strasznie skrzypiał i pracował dachem, bo takie słyszałem odgłosy, kiedy ruszaliśmy dopiero z miejsca. Ale to prawdopodobnie wynikało z tego, że zdejmowaliśmy przed chwilą dach I, i on się musiał ułożyć gdzieś na pierwszych metrach, ale później już jest cisza.
Mhm. No, coś takiego.
Co powiesz na machnięcie lewo-prawo, test łosia?
A proszę bardzo.
Próbowałeś, robiłeś, wiesz co się stanie?
Próbowałem. Jak widać żyję, przyszedłem do ciebie, także <laughs> zdał.
Każdy zdaje.
A z, z jakim wynikiem, no to tylko ty możesz to ocenić. A jak ci się wydaje tutaj układ kierowniczy?
In...
Bardziej bezpośredni, czy bardziej pływa?
E, trochę pływający, szczerze powiedziawszy. Myślałem, że będzie taka większa żyleta i trochę szybciej będzie reagował, natomiast on tutaj, jak na samochód, którym się jeździ rzadko, no to mógłby być bardziej czuły w tym punkcie zero, a tutaj, no popatrz, teraz jedziemy cały czas na wprost, więc on by mógł mieć, no czekaj, jest pięćdziesiątka, jest pięćdziesiątka, wrzucę trójkę, oho, ho.
Mhm, tak, no. No, coś tam tyłem zarzucił.
Oj tak, trzeci bieg, pięćdziesiątka, pusta, szeroka droga, nikogo nie ma i... A teraz puściłem już gaz odruchowo, czekając na to, co się wydarzy przy okazji powrotu na swój mhm. pas. I już nie było tego efektu zbyt mocnego, wystarczyło puścić gaz. Strasznie mało precyzyjna skrzynia biegów. Ta dwójka, nie wiadomo, czy to to weszło, czy to nie weszło.
Nie no, trzeba tak właśnie mocniej do tyłu docisnąć, bo na początku jakoś tak...
No,
Ale to przy wyższej prędkości, bo jak jadę tak powoli, to ta dwójka jakoś lepiej wchodzi, ale jak już się wkręci do tych siedmiu tysięcy, to ma z tym problem.
na wysokich obrotach tak. Czuć jego lekkość, bo on bardzo chętnie przyspiesza, bo jakby koni nie ma dużo, ale czuć, że silnik ma sporo do zaoferowania, chociaż trzeba go zaprosić do tańca.
Mhm.
<laughs> Bardzo wyraźnie i bardzo wysoko.
Tak.
To jest, to jest widoczne.
Najczęściej zapraszam go do tańca właśnie redukcją z takim delikatnym międzygazem, bo e, dzięki temu, że ma lekkie koło zamachowe, ten międzygaz e, dużo daje, szybko się wkręca i można, można wyrównać te obroty.
Teraz tak. No i teraz jak jedziemy już te dziewięćdziesiąt, to czuć, e, że bardziej doskwiera brak precyzji na kierownicy, bo ja tutaj próbując delikatnie korygować jego kurs, muszę jak na tą prędkość, jak na takie małe i lekkie auto, znaczy strasznie daleko wychylać kierownicę, żeby go gdzieś tam popchnąć w prawo czy w lewo, bo pomimo, że jedziemy szybko, to zero wciąż jest puste.
Mhm. Co do tego układu kierowniczego, to możesz pomyśleć e, dopiero jak było oryginalnie, bo e, on ma i tak włożone poliuretany, które usztywniają jeszcze ten układ, bo maglownica jest na poliuretanach, a nie na jakichś tam gumach fabrycznych, także Także no nie wiem, jakby było na tych oryginalnych gumach, dopiero by było nieprecyzyjnie i, i pływająco.
Mhm. No to jest chyba drugie pod względem zaskoczenia wydarzenie podczas tego testu, bo pierwsze to było definitywnie to, że ja się w tym samochodzie mieszczę, <laughs> ale trzeba przyznać, że e, mam wrażenie, że siedzę jakieś dziesięć centymetrów nad asfaltem i prawdopodobnie tak jest.
No, niecałe dwadzieścia na pewno. <laughs>
Więc siedzi się nisko, ale też jak na auto dwumiejscowe fotel pozwala bardzo mocno się rozłożyć, że on nie jest tak pionowo ustawiony, tylko no, więc biorąc to pod uwagę, to szczerze mówiąc, to nie jest takie małe auto, jak mogłoby się z zewnątrz wydawać.
Mhm. No ja teraz mam wyprostowane nogi przy moim wzroście. Tak.
To jest jedno zaskoczenie, a drugie zaskoczenie to jest to, że ta mała Honda jest mimo wszystko samochodem, który nie spina się aż tak bardzo i nie ma aż tak wielkich sportowych ambicji i nie stara się nie wiadomo czego udowodnić, tylko jest autem, które nie ma gokartowego ani zawieszenia, ani układu kierowniczego, tylko sobie po prostu <clears throat> człowiek jeździ i cieszy się słońcem. Chciałbym Cię zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Możesz mnie też śledzić na Facebooku i Instagramie, gdzie już dzisiaj możesz zobaczyć auta, które na kanale będą dopiero za parę tygodni. Linki znajdziesz w opisie. Zapraszam. Warto porozmawiać na koniec o pierwszym aucie. Ty swoje pierwsze auto wybrałeś długo zanim zrobiłeś prawo jazdy, długo zanim kupiłeś ten samochód, właściwie wiele lat wcześniej, więc miałeś zadanie ułatwione. Czy dzisiaj po przejechaniu tych dziesięciu tysięcy kilometrów i po poznaniu bliższym tego auta jesteś zadowolony z wyboru? Czy zrobiłbyś to jeszcze raz?
Zdecydowanie zrobiłbym to jeszcze nawet kilka razy. Nigdy nie pomyślałem, że, że coś mi nie pasuje, że coś jest nie tak. Zawsze cieszyłem się ze spełnienia takiego mojego małego motoryzacyjnego marzenia z lat dziecięcych. No i nie chcę się tego samochodu pozbywać. <laughs> Dlatego kupując, kupując drugi samochód nie pomyślałem o tym, żeby ten sprzedać, że ten będzie mi miejsce zajmował, że jest niepotrzebny, bo po prostu no, za dużo, za dużo wspomnień z tym samochodem i miłych historii, żeby
Można powiedzieć, że masz teraz samochód, który jest takim, takim autem z plakatu na ścianie. Tylko ten plakat sobie sam namalowałeś w wyobraźni.
w mojej głowie tak.
Tak, wiele, wiele lat temu już i dzisiaj takie auto masz. Maćku, bardzo dziękuję za zaprezentowanie tego samochodu.
Dziękuję również.
Dla Was, drodzy widzowie, również podziękowanie za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!